Ci chyba nie mieli edukacji, co? Zdrowotnej w szkole. Wypisali was rodzice, co? No, wychodziły różne gry wiele lat temu. GORN był taką gierką, którą zalecało się przede wszystkim dla osób, które chcą krwawej rozgrywki i gdzie dużo się rusza. Druga część, zobaczymy dzisiaj, jak wygląda najpopularniejszy symulator gladiatora na gogle VR. Zapraszam. Poziom pierwszy. Umieść głowę na kolcu. Okej, wchodzimy. Tam się wtedy taką windą jechało w jedynce, nie? To jest ewidentnie miejsce, w którym będziemy jakieś bronie wieszać. No idziemy, jesteśmy gladiatorem. No ktoś tu się wylał chyba właśnie. Gdzie oni nas prowadzą? O kurde! Ale arena.
What do we have here?
No to ja.
New fighter in my arena.
Tak.
Oh, this one smell like someone left Rokibi corpse in sun. Smelly fighter brave enough to challenge me?
Nie mów tak brzydko.
<laughs>
Wyzywam cię! Ha, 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 ha. Dobra, ej, co ja będę teraz bił się na pięści? No dobra, na pięści. Bez sprzętu. 1 na 1. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. W schaby. Tak jest. Dobra, pierwszy poszedł. Dawać kolejnego. O nie, oni mają broń. Uuu, a ja mam kamyk. Stój, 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 kolego, stój, kolego. No, no, no. No, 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 czekaj, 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 czekaj. O, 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 o. O kurde. Dawaj tą broń. Dawaj tą broń. Gdzie ty jesteś? Dawaj, muszę ją wziąć. Jazda! Pa, śmigiełko, śmigiełko. I w łysą pałę. No, coś prysło.
That was nothing. Soon your blood will drench soil like sweet nectar for my thirsty roots.
Chodźcie, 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 chodźcie. <laughs> No, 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 no. O kurde. Uważaj sobie. Zakuty łeb. Gdzie on poleciał? On na katapultę jakąś wszedł. A, bo te tarcze to są te przy ścianach. Uważaj!
Dawaj więcej! Zabij wroga, odrywając mu głowę w tej rundzie! Co ty gadasz? O kurde! Aj, chyba nie tak to miało być. Dobra, to muszę kamieniem go oszołomić. Dobra, tego tak pokonamy. Okej. Uwaga. Ała! Uderzyłem w coś. Gdzie ja idę? Co to? Uuuu! Dawaj! Mega ręce! Jak to się otwiera? Święty kij ze mną będzie walczył?
Big stick filled with divine roots are meaty innards.
Czekajcie, otworzymy to. Tu coś w środku jest. <gasps> Co to jest?
You scared now, coward?
Ale totem! Gdzie on jest? Która to macka? Czekaj, czekaj. Idź stąd! <laughs> Tarcza!
You are.
To oni mnie nie chcą tu? No nie. Oni mnie nie chcą. Epickość 100. Dobra, to idziemy na drugą arenę, tak? Dobra, dobra, gościu. Poziom Alwuta, elementy do odblokowania, bo tam już byłem, rozumiem. Nie, Kirup. Czekaj, na Kirupie już byłem. Pokaż. Okej, na tym pierwszym już byłem. Dobra, tu odblokowałem. Tu idę do brata teraz. Dobra. Alwuta! Idziemy. Chodzimy. Świetnie jest ta postać zanimowana, nie? Jak z Disneya jakiegoś cień.
Okej. One są takie tematyczne. Ta jest teraz z bekonem. On uwielbia bekon, więc tematyka jedzeniowa tutaj będzie. Ty podnieś swoje mięsne pałki, gdy ty być gotów posiekanym. Gotów! Tu. <laughs> Kawał bekonu z ciebie. <laughs> Hej! Aj. Chodź, chodź. No, zatańczymy? No, patrz. O nie! O! Jak ja to zrobiłem? Czekaj, czekaj, czekaj. Co ty robisz? Patrz tutaj, patrz tutaj. No, patrz tu. Tu, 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 patrz. Patrz tu, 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 tu. O, tarcza. Tarcza. Weźmiemy do prawej ręki, sobie przełożymy. I będzie formacja żółwia. Dawaj, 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 dawaj. Chodź, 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 chodź. Tu jestem! <laughs> Chodźcie, chłopaki, chodźcie! O, jakie małe idą skrzaty. Andrzej, co ty robisz? Andrzej, śledź! Chodźcie tutaj, chłopaki! Zobaczycie nożyki! <laughs> Patrz to, patrz to! <laughs> O kurde, duży, duży! O kurde, trzeba uważać! Ty, duży, duży jest! Duży jest! Ciężki! A, dziabnąłem go w pół. Ukończ rundę w mniej niż 60 sekund. Aaaa! Który to? Dawaj! Następny! Dobrze! Dobrze! O ty kurde! O kurde, giga gladiator. Trzeba mu głowę. Dobra, dawaj tarczę. Dawaj giga sierp.
Bestie! O nie. Wprowadzą bestię teraz. Która to bestia? Kurka wodna? O nie! Najgorzej! A! Jajcem strzela z dupy! Co ty robisz? Dawaj tego kurczaka! A! O kurde! Bokserskie kury! Nie! Nie strzelaj mi! Czekaj, bo kury strzelają! A! Pokonałem go. Gra niestandardowa, wykorzystaj swoją kreatywność. To jeszcze nie mam kreatywności. Poziom drugi. Idziemy! O!
You think you can survive against my blade?
To nie jest honorowa broń. Uś! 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 Czekaj. Uś! Nie ma rączek, nie ma łuku! I tak jest. I tak jest. O nie, łucznik. Czy jak będę tak szybko ruszał, to nie zdąży mi strzała przelecieć przez tą ochronę? O kurde, uderzyłem w coś. Oho, kolego! A? <laughs> Na, chodź, na, chodź, na, chodź, na, chodź. Który to? Który to? Ten z łukiem? A! I po bebechu. Tak jest! Dawaj ryj! A! O! W nagrodę masz to! <laughs> Nożyczki. Chodźcie, chodźcie, patrzcie jakie fajne, patrzcie jaka zabawka fajna. Patrz, patrz, patrz pan, patrz pan, patrz pan. Patrz jakie fajne, patrz. Woohoo! Łuk? Wow! <laughs> To sprężyna. <laughs> Okej. Co ty masz? Balony z wodą? Który to? Koszykówka? Co ja mam robić?
<laughs> Dobra, chłopaki, chodźcie. Muszę kimś chyba... Trzeba wykorzystać prawdopodobnie tą trampolinę, żeby tam wrzucić kogoś. Pa, pa, pa! Będzie rzucał... <laughs> Co? Co on robi? Dobrze ci tak, dobrze ci tak. To. O! A masz, a masz, a masz! Uff. Elementy do odblokowania. Epickość. Idę do Kimby. No jeśli chodzi o wykonanie aren, ten tryb, można powiedzieć, ten fabularny tej kariery gladiatora, wydaje mi się przyjemniejszy, lepiej dopracowany. Każda z tych aren jest inna wizualnie, ma innego zarządcę. Ale fajne są te areny. I ci władcy też. Ale mam kość. Big Bone. Co się śmiejesz? Oho! Chodź, chodź! Chodź, chodź! Come, come! O. Uuu! Ale poszło. Ale muzyczka. <laughs> Kurde. Ja nie jestem tu potrzebny. Spuchnie mu ta ręka. Spuchnie mu. Wpadaj tam. O kurde, duży idzie. No, mama cię karmiła, co? Mama cię karmiła! Dobrze cię nakarmiła. Patrz to. Ła! Idź tam! Idź, no! <laughs> Oj, ten jak szarżuje. Patrz, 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 patrz. Patrz, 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 patrz! O kurwa, ała, ale mi wydupcył.
Uś. Jak cię rozpracować, co? W takiej zbroi. Patrz tam! Ale go zrobiłem. O! Ale siadło mi na łeb. A! Zmiażdż 5 wrogów żurawiem w tej rundzie. No to jedziemy.
Come up. <laughs> You too stupid to figure out secret command. Raise your thumb.
U, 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 U. Jak to działa? Muszę tam podejść? No, no, no. Jak to będzie? Dawaj niżej. A. Tak. Okejkę muszę dawać. Chodźcie do mnie, chodźcie. Nic się nie bój. Nie, no co wy robicie? Dobra. Zenek, góra, dół. Dobrze. Góra. Czekaj, czekaj, czekaj. Trochę w lewo. W prawo. Nie. Jeszcze, czekaj, czekaj. Teraz! Dobry. O kurde. Co to jest? O kurde. <laughs> Śmieszne. <laughs> Uż! Stalowa piącha na końcu. Dawaj! Uż! Uż! Dawaj! Uż! Dobrze, styknie. Teraz! Aj, źle. Śmigło, śmigło, śmigło. Ci chyba nie mieli <laughs> Zbugował się! Patrz, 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 patrz! Ten się przykleił. Ci chyba nie mieli edukacji, co? Zdrowotnej w szkole. Wypisali was rodzice, co? Co wyście się nażarli? <laughs> Co oni robią? Jeszcze bliżej, jeszcze, jeszcze, teraz! Okej.
Padaj! Padaj! Padaj sobie tam. Teraz, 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 teraz. Tak jest. O kurde, idzie brutal. Dobra, idziemy tutaj. Dawaj! Nice. O nie, o nie, o nie. Panowie, spokojnie. Panowie, dogadamy się. Panowie! Panowie, tak będzie! Gdzie on ma ten... O kurde.
It takes bone to crush bone. I must send in my elite champion, the hardest warrior ever fight in my arena.
Dobra, ostatni czempion teraz będzie. Muszę wziąć jakąś broń.
The enormous, the humongous, the great big Boner!
Kościej! Legendarny skeletal. Oho! Okej. Co się patrzysz? Jedziemy! Jedziemy! Jedziemy!
You drink much milk to be so bone strong, but most milk drink me, most bone strong me. Mother Bull said so. Go see my brothers and come back when you milk worthy to face the skull immortal.
9001. Ongo, ongo. Ej, super się prezentuje ten gornik względem jedynki. Naprawdę? Bardzo przyjemnie. Przy tym gornie, tak jak w jedynce, można się nieźle upocić, można się wymęczyć. Polecam dla ludzi, którzy faktycznie mało się ruszają, mają gogle. Przyjemne z pożytecznym. I nie wiem, czy jest warto wydawać może pieniądze, jeżeli macie jedynkę. 84 zł bez promocji, teraz jest promka. Na pewno jak nie macie do tego warunków, czyli nie macie dużo miejsca i wy bądź wasze dzieciaki mogą coś rozdupcyć w pokoju, to się zastanówcie, bo przy tej grze po prostu machacie rękami, nogami, wszędzie chodzicie, można wszystko rozwalić. Jak ktoś nie ma jedynki, dwójka może mu się spodobać. Jak ktoś ma jedynkę, niech porówna sobie z dwójką. Jest to jedna z lepszych gier ruchowych, przy której dużo się ruszamy. No jest trochę powtarzalny ten gameplay, bo jednak cały czas po prostu walczymy na arenie, ale innymi brońmi, nie? Dobra, zostawcie łapkę, wpadajcie także na streamy Twitch TV bonkol i więcej filmów macie na kanale bonkol Live. W opisie macie link. Do zobaczenia. Pa!